Witam wszystkich, z tej strony Sarlen dziewięć, to jest kolejna prezentacja postaci. Tym razem jest to strażnik N siedem, czyli Paladyn. O, no, w imieniu tarczownik, nie mogłem się powstrzymać. Eee, to zacznijmy jeszcze podobnie jak przy przypadku niszczyciela od mocy. Tryb wyssanie energii, tutaj wyobrażenia, szybkość ładowania i obrażenia zamiast tego. To mógł być mały błąd, ale w sumie przeżyję. Spalenie nie daje nic, no bo doskonale to wszystko jest znane. A ja takim wielkim zwolennikiem tej mocy nie byłem. Ale robi się ciekawie. Natychmiastowe zamrożenie. Zwiększyłem sobie zasięg zamiast tych obrażeń. O dziwo. Dalej, zwiększa obrażenia zadawane schłodzonym i zamrożonym celom o dziesięć procent. No to zawsze coś, prawda? Tu jest spowolnienie jeszcze. To ja wolałem zadawać im więcej, niech się nawet ruszają normalnie. I ostatecznie no to zwiększa obrażenia i osobie opancerzone cele. Przydatne bardzo na żniwiarzach i getach w zasadzie zwłaszcza. Tutaj no obrażenia kombinacji technicznych o sto procent. Jakoś rzadko mi się udaje tego cokolwiek chcę zrobić. dwa pięćdziesiąt siedem ładowanie tego, tutaj dwa trzydzieści osiem. No to czas podobny. Dalej. Pasywki. Tutaj nie ma co mówić. Standard. Ale tutaj na końcu robi się ciekawie. To my tak. Zwiększa zdrowie, tarcza, obrażenia od walki wręcz i wytrzymałość. Premia do zdrowia i tarcz. Obrażenia w walce wręcz. Premia do zdrowia i tarcz. Aha, tu mogę jeszcze wziąć obrażenia do walki. No nie, okej. To tu jest tak. Tu dam zwiększa o pięćdziesiąt procent ilość obrażeń, które może przyjąć na siebie tarcza. Całkiem sporo to wytrzymuje, jak sprawdzałem to na brązie. Na przykład trzy strzały pustoszyciela wytrzymywało. Tak, tak, coś koło tego. I tarcza ogniowa. Stwierdziłem, że wolę użyć ognia. Mam jedną chłodzącą, no to będę jeszcze ogień. Więc jest ciekawie, co nie? A tu, no, zamraża, spowalnia. No. Tak wygląda to. No teraz szybko dołączmy się do jakiejś gry, a nawet już brąz. Zademonstrujmy to w praniu tak zwanym. I bawmy się. Postać tą dostałem z pakietu za weekendową akcję. No, świetnie. Byłoby tak pięknie prawie, że. Nie wiem, co mu się nie podobało, trudno.
Postać postawiłem chyba, chyba głównie na obronę, biorąc pod uwagę zwłaszcza tarczę. To więc mogę ją sobie postawić i się za nią schować. To jest druga postać, jaką mam, więc bawiłem się z uzbrojeniem trochę, tak szukałem czegoś i stwierdziłem, że lufa i ten mm, paralizator, paralizator kontaktowy to będzie najlepsze ustawienie mimo ładowania mocy. Czy no, ogólnie ten zestawik, tylko jeszcze kombinuję nad bronią. Dobra, pogadam. Łączę się z powrotem, jak znajdę jakąś grę. Niedługo wracam. Dobra, jestem ponownie na fali trzeciej. Tak dołączyliśmy. Tarcza, blok i uderzenie. Dobra, spróbujmy pójść tam. Okej. Mhm. Dziwnie, coś jakby się przycinało, tylko nie wiem, czy ja to wina. Ale nie powinna być moja. To jest jakaś taka... O matko, jaki róż. A, Paladyn też. Mam chyba sam N siedem, co tak patrzę. O, widzieliście? Było dziwne. Dobra, przeżyjemy jakoś tą grę. W sumie przyzwyczaiłem się do tego, że muszę ustawione trochę na obronę, ale często do nich podbiegam. A spróbujmy go najpierw... O! No, obrażenia nie... Obrażenia przyzwoite, nazwijmy to. A nawet się wypasowałem na drugą pozycję. To, e, czekaj, gdzie jest ten Atheist Knight? Furia, no. Dobrze widzę. Wydawało mi się. A.
Teraz może jeszcze małe wyjaśnienie odnośnie koloru postaci. No po prostu nie mogłem się powstrzymać i Paladyn musiał być czarno-czerwony. Niektórzy wiedzą dlaczego. Nie, żebym się jakoś tak... Nie, żebym się... Oj, nie, nie, żebym jakoś tak się specjalnie utożsamiał z tarczownikami, ale... Tak dla, dla Roja można. Tak tego nie będzie oglądał, ale... Dobra. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że rozumiecie dlaczego. No, nie jest źle, jeśli chodzi o takie ustawienie w tym pistoleciku.
Enemy scramblers are disrupting our long-range communications. We need those targets offline.
O! Uda się. Nie jest najgorzej. Dobra. Dla Roja, tarczownik, czarno-czerwony. Eee, kanibale i załatwiły, dobra. Zdążę, zdążę. Wstawaj, pani misiu.
Dobra, nikomu nie zafundowałem nawet niedźwiedzia, więc jest okej. A, no, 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 misiu, misiu, misiu. No tak, tak, no to misio. Pola, pan polarny miś. Tak to rozumiem przynajmniej. Chyba na niego wołał misiu. Aha, jako wysanie energii to zaliczyło. I też jest paladynem, potem tak samo jak ja. No, technologia w dziesięciu. Nie, ogólnie mam albo zabić. Ja mam tylko trzy rodzaje zabójstw. Bronią, technologią i wręcz. A wręcz całkiem sporo tego używam. Teraz będzie pewnie Banshee, to już siódma fala. Mm. Wstawaj. Mhm. Ciekawe jak on ma tarczę w ogóle, ten, ten misio. Muszę się przypatrzeć kiedyś. Czy kiedyś. W tej rundzie najlepiej jeszcze. On chyba też nie używa spalenia, tak mi się coś wydaje. Czekaj, a Sharuman to kto? Szturmowiec. Dobra. Pokaż tarczę, misiu, pokaż tarczę. Tarcza mi się coś ten. Jest szansa, że on ma zwykłą tarczę, bo nie, nie rozwija tego.
Słyszycie te dźwięki? Coś tu się zbugowało trochę. Mam nadzieję, że wszystko będzie ogólnie ok, nic się nie stanie złego w trakcie rozgrywki.
Enemies down.
O, koniec.
Enemy is regrouping. Time to reload. Enemy force approaching.
W sumie muszę przyznać, że ten Atheist Knight ładnie się tu trzymał sam. Walczył na początku. A, oj! Ty, czy to są dwie Banshee? Fuck. Ten atak ten Banshee też wytrzymuje. Jakbym wiedział, że to... Jakbym wiedział, że tam go Banshee podnosi. Hmm. Dziwne.
I'm reading only one more left. Some fine work, team.
Nie mogłem go trafić się.
Enemy is regrouping.
Z reguły wy wyłapywało w tych miejscach.
The enemy has established a communication array.
Spróbuję pójść tędy.
Find and disable the targets.
Tu jest tak w miarę pusto. Tam są zajęci. To mają misia i rycerza do obrony. A ja tu mam Asha Romana, tak? Dobra, następny cel. Pustoszyciel po drodze, już go widzę. O, dobra, to demonstruję wytrzymałość tarczy. No, wal. Albo przynajmniej obrażenia.
Squad member offline.
Misiu. Rycerz też? O kurna. Sorry stary, ale...
Half the devices are offline. Keep on it.
Nie, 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 nie. Cholera. No, tak to jest, jak się człowiek pcha z tarczą na Banshee.
No misiu, wszystko w twoich rękach. Już po nas. Nie no, żartuję. Przeżyjemy, Banshee padło, tylko... Aha, a Farman już biega. A, Shuriken i katana. On chyba dopiero zaczął rozgrywkę tą postacią. Nie, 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 nie. Jak myślicie, który ma poziom? Dużo tylko ataków i szarży. No dawaj, misiu, walcz. Ma chyba pierwszy poziom. Tak coś czuję. Albo rozwinął na chwilę obecną tylko szarżę. No dalej, rycerzyku, dalej. Do celu. Jedno wiem, a Saruman i Misio przynajmniej starają się walczyć. Tylko Misiu, czego ty masz taki różowy kombinezon, co? Ja się pytam czemu. Dobra, misja z głowy. Ma chyba chodzącą tarczę, tak? Nie, zwykłą. On nie, roz... nie rozdał mocy w tarczę. Z tego co widzę. Więc najwyżej poproszę go. Panie Polar, pokaż tarczę. Ale lepiej nie. Dobra. Teraz nie podchodzę do Banshee. Do Brutali też lepiej nie. One też są w stanie mi taki niemiły kawał zrobić. Już mnie raz tak chwycił skubaniec.
Nie wiem, się nie zwracać, nie, nie przybliżać, co?
Nearly there. Get to the L Z.
No, czasami trzeba. Hmm, fajnie leży.
Squad member has flatlined.
Dobra, biegnę do szturmowca. Powinienem zdążyć, na pewno nie pozwolę mu się tak beztrosko wykrwawić. Ale podziękować mógłby słownie, jeśli ma do tego. To jest najgorsze miejsce, tu się nie możemy teraz schować nawet. To jest coś... No nie, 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 nie. Częściowy, bo się schował. Nienawidzę tego na tej mapie. Jakiś durny błąd, mogliby to łaskawie naprawić wszyscy ci, którzy się zajmują tym wszystkim. Akcje weekendowe robią dobre, no ale... Nagrody też są spoko, tylko... Prawda jest taka, że mogliby się zająć tą mapą. No tak, jak zwykle od cholery medali. No, <laughs> blisko byłem. No, no to ma sens. Pierwsze poziomy mieli. Tak ładnie, Sherman musiał ładnie ten... Yy, podskoczyć, w-, nie, pewnie mając trzeci albo czwarty w obaj. No, na szósty podskoczył po jednym tym. Mm, dobra, to ja sobie jeszcze z nimi pogram. Wam dziękuję serdecznie. Do zobaczenia przy kolejnych odcinkach różnych serii, tym bardziej prezentacji postaci. Na razie.